Siema, jestem Marek, dzisiaj sobie gramy z moim kolegą Ludwiczkiem.
Dzień dobry.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Gramy sobie w Fortnite, Fortnite, Fortnite. Fortnite,
Uszanowanko, panowie.
Fortnite, Fortnite. Gram sobie w Fortnite, Fortnite, Fortnite. O Jezu, szósty sezon.
Fortnite to jest taka gra, w której się strzela i zabija.
Ja szukam czegoś, co mam, to jest najmniej, z najmniejszego sezonu.
I Bartek, rób opening szafki kiedyś.
Dobra. Mogę to zrobić, jak skończymy tego kreatywa. Szybkie gierki! Dawaj znowu szybkie gieruszki.
Ile masz subów? Chyba sześć masz.
No wiem, bo jakiś gościu mnie dodał do znaja, dlatego. No. Dobra, ja ci pokażę, co ja grałem na live'ie.
Ja ci dałem subskrypcję na tablecie, telefonie, komputerze.
Ja ci pokażę coś, co ja grałem sobie z tamtym gościem.
I laptopie.
No nie gadaj, gdzie to jest. O, jest.
Ej, zrób może na 100 subskrypcji. To wiesz co zrób?
Co?
Najlepiej byś zrobił piosenkę nagrał.
Dobra, nagram piosenkę w Fortnite. Gramy w Fortnite'a. Jebie Fortnite. Gramy w Fortnite'a. Jemy Minecrafta. Wbijaj tutaj. Chwilę to pogramy.
Bo to nie wbijam, ja jedynie wbijam na 1 v 1 Blue Fit 0 1 5 2 3.
No wbij tutaj, potem pogramy tamto.
A, on A.
Wbij tu, wbij tu. Chodź tu.
Rozpocznij, ja tego nie lubię grać.
Nie lubisz? Jak nie lubisz?
A ja nie lubię, no normalnie. Może ja lubię takie tryby z budowaniem, że ten. Tak chill. Co ja wziąłem za plecak waląc? Czekaj, przeczytam wiadomość o ninży. My bambiki, to zgrana paka, nie boimy się cwaniaka. Many, co ja robię?
Dobra, let's go na jakąś mapkę edytową.
Pum.
Szukam mapki edytowej. Nie wiem, chyba to będzie mapa edytowa, ja tam spróbuję pograć jakąś chyba mapę edytową.
Ja gram na budo mapę. Musisz się nauczyć dobrze budować, chodź, wejdź tutaj.
Dobra. Ale dobra.
Gram na budo mapę.
Dobra, mordo. O co w tym chodzi?
No normalne to jest.
A patrz, jak ja już się Ludwik buduje.
Że budujesz.
Ludwik, jak się buduje.
No, o wiele lepiej się ma orzeł. Się ma orzeł. Bartek teraz nagrywa.
Halo?
Ej, zasubujesz kanał Bartolomini TV?
Witam. Gówno nie będzie żadne. O dobra, dawaj samą 1v1, jak Ludwik.
Przegrasz, wiesz to.
No wiem, a jak chcę potrenować. A jeszcze bierz itemy.
Najpierw budowanie, potem pogadamy.
Dobra, ja już mogę grać 1v1. Akurat kiedy ja mam odcinek, to wszyscy muszą wbijać.
Halo?
Chodź tu!
Halo?
Halo?
No nie!
Halo?
Poćwicz budo, debilu.
Ej, Michał, dołączasz?
Tak, to ja dołączam do kreatywa.
Ok, ja już dołączam.
Kreatywę.
Mój duo partner się nazywa Michał.
No.
Czyli Wojna. Gracz, który ma take DL. I Bartek, czyli Bartolomin, Bartek.
Ej, Ludwik, bo fajnie by się grało tą mapkę, wiesz, tą survival w parę osób.
Trzecie 2v2.
No, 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 no.
Ja nie jestem zgrany, ale idziemy do centrum.
Ej, Ludwiczek!
Nie powiem żadne. No.
Ludwiczek, a ty też widzisz, że mam skina Bambika?
Ja widzę. Ty masz.
Ja widzę, ja widzę.
Masz Bambika.
No,
Nie, Bambika.
Tworzę boksy moje
dlaczego?
Wszystko.
ulubione, czyli Mongraal. Czyli Mongraal. Mongraal box fight.
Ty też
Ej.
Skin Mongrala.
widzisz, że ja mam skina Bambika?
No.
No,
No.
A u
Ej, Michał, ty masz
Jezu!
mnie masz Iris.
wszystko Bambika.
No tema.
Dołączałem tutaj ze skinem Sroczka. Sroczki.
Iris.
Nie. U mnie Michał ma wszystko Bambika.
No dobra, z kim? Kto chce ze mną być do drugiej drużyny?
Ja. Ja.
Okej, Bartek, do drugiej drużyny.
Ja, S, S.
Ja z Michałem.
Dobra, to my na S.
Ty, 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 ty.
Czemu Alan jest w trzeciej drużynie BTW?
Co?
O, dobra.
Co? Gdzie ja? Ej, gdzie jestem?
No.
Ej, Alan, przejdź do pierwszej drużyny, bo tam jest orzeł.
<laughs> No, jestem pierwszy.
A, to poczekaj, ja zmienię.
Bo ty jesteś w trzeciej drużynie. Nie wiem czemu, nie rozpoznajcie.
Poczekaj. Poczekaj, ja zmienię.
No zmień,
Ja zaraz
Nie,
zmień, zmień.
powiem.
nie! Wziąłem 16.
<laughs>
16 wziąłem.
No to jeszcze lepiej.
No bo co? No bo 4 razy przewinąłem, sorry.
O.
Co to jest?
Zmień teraz na pierwszą.
Co? No wiem!
5, 4, 3, 2.
To jasne. Zmieniłem.
Jest.
Wreszcie, wreszcie, nareszcie.
Wreszcie ziomek zmienił.
Już się zesrałem, że...
Teraz Bartek nagrywa odcinek.
Ty! O, jesteś, Alan.
No elo!
Dobra, walcz naszą populację, napierdalamy w nich.
Jak coś ja trochę słaby jestem.
Ty!
Będzie.
30 minus.
Okej. Nice. Dead.
Kurde! Jak ja nienawidzę takich trybów.
A my lubimy. Dobrze się bawimy.
Ja nienawidzę.
Ja! Jak on to... On ma zero pingu!
No, akurat to prawda akurat.
No to jest prawda, on ma 0.
No tak, <laughs> to akurat jest prawda.
Ja też mam 0 pingu, <laughs> więc no.
Ale ja gram na komputerze, to tak trochę dłużej jest, zajmuje.
Ja na PS4.
Dobra, Alan!
Jakby co, to jestem rozgrzany. Więc was robię jak chcę.
Atakujemy razem jednego.
To jest moja pierwsza...
Tylko razem.
No właśnie.
Więc was sam mogę
Dawaj go, dawaj
Bartek.
pokonać?
go, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Patrz, ja jestem rozgrzany na edity.
Leży?
O, dostał 3! Znaczy 100. Dostał 100. Kolejny.
Leży.
Bartek, co ty mówisz?
Chodź szybko, szybko!
On ma mało. On ma mało, Michał.
Jest tutaj.
On dostał 100.
Jest! Ale ja tu ładnie ich porobiłem, ej! Ludwik, ja tu im edit robiłem.
Strzeliłem! Chyba.
Ludwik, pierwszy raz zrobiłem im tak o edit tutaj o. Edity, okienka, zamykałem okienka, chłopy nie wiedzieli, co się dzieje.
Ej, Alan, dobra, atakujemy znowu jednego, dawaj.
Ale ty się zrobisz coraz lepszy na kompie.
Do góry.
A to znowu przerąbaliście, wiecie o tym.
Dej, sorry.
Teraz Ludwiczka atakujemy.
No edytuj to. Ale jakiego on ma skina?
Tu jest. Dynamo.
Jakiego on ma skina?
Dynamo.
A?
Siema.
Co ty tu robisz?
Pieprzony śmieć.
A właśnie, jest dwóch.
No?
Wal go, on ma mało.
No?
Jest! S.
No? Okej.
Pierwsza, ale gratulacje, gratulacje, gratulacje.
Gratulacje, darmowa wygrana. Nie pociłem się i nie mam zamiaru się pocić, jak nie jestem rozgrzany.
Dobra, Alan, dawaj. Znowu atakujemy jednego.
No.
<laughs>
Dobra. Okej, spoko.
Dobra, Ludwik, raszujemy ich na S.
No a idź. A idź w dupę ty.
Moja.
Ja wiem, co im zrobić. Nice.
No, jak ja dostałem?
Dead?
Leży. <laughs>
Nice.
Mówię, Loa. Nie, wychodź jak...
Jakie piękne. Ja se czułość myszki zwiększyłem.
1 kurde koma 5.
Dobra, lecę do ciebie, Ludwik.
No czemu? Czemu zawsze jak klikam A na tym głupim kontrolerze, znaczy napadzie, to mi się wyciąga ryba.
Dobra, ale na ataku innego, bo już mi się znudziła.
Dobra.
To
Fuck off!
Leży. Ja mam jeden równo HP.
1 ma 2 HP. Ko.
Akurat to nieprawda.
A ja mam 0,1 HP, Ludwik.
Robiłem.
No i jeszcze dobija.
<laughs>
No we dwójkę wbijają, jak ja mam grać?
Tak samo jak wy nam.
<laughs> Wyjdę na kanał gry.
Tak samo jak wy nam. No właśnie, na kanał gry spieprzać. Dziady.
Won mi.
Many.
Jak wyjdę na kanał gry, to i tak potem nie będę mógł dołączyć na kanał ekipy, więc po co mam iść na kanał gry?
No dobra, won mi, won mi, won mi, won mi na kanał gry, won mi.
What the fuck is this?
Ja.
Dobra, Michał, chodź, bo to są stare śmiecie.
Nie masz psychy nas zabić. Siema. Ludwik. Leży, leży.
Biało ma.
Leżą dwójka.
Nice.
Ale ich wszystkich porobiłem na S. Zabrałem im ścianę i ich editowałem. Ja już dobry jestem. Zobacz sobie u mnie na odcinku, jak to wrzucę.
No dawaj, dawaj. Proszę subować kanał Bartolomini TV.
No czy możesz?
Saba.
Czy ty możesz? Ludwik, czy ty możesz? Leży.
Nice.
Dostał.
Dobiłem.
Leży. Ja wszystkich cały czas zabijam.
Ja ubiłem jednego za 100 i drugiego zamknę w daszku.
Oni są już chyba na innym kanale, tak?
No. Pety małe. Śmierdzące zbroje, prawda?
Zesrają się zaraz. Jak im pa. Pana to.
Pa, jakie szybkie edity.
Nie mogłem postawić ściany. Ale że na serio? Że ja nawet ściany nie mogę postawić? Tutaj kampią. Małe pięciolatki. Tutaj są. Przepraszam, tutaj są tutaj. Obok ciebie cały czas dwójkę lecą. Tutaj są. Idziemy dobić, bo nie ma HP.
No co za patent? We dwóch! We dwóch to możecie sobie srać na kogoś.
Gówniana emotka. Dobra, my się możemy już rage'ować na tym odcinku. Chłopie, ja nie mam żadnych 5 lat.
A wiesz, że oni mają po 8 lat?
Jezu, pięciolatki małe. O, w dupę. Help me.
Lecę, tylko nie dednij.
A ja dedam. Został mi minus 100. Minus 100, szybko! Szybko, Ludwik! Cholipka jasna!
Ilu?
Minus 100 jest, a ty nie dobijasz. Nie, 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 nie dobijasz, tylko że... O, dobra, uleczył się. Jaką...
200 mnie wywalił! Jednego położyłem, a on mi 200 wywalił.
Dobra, teraz mam pomysł.
Jaki aimbot.
Teraz się nie rozdzielamy. Tak samo jak cały czas z nimi wygraliśmy, co nie?
Teraz się rage'ujemy na nich.
Spierdalaj.
Raszuję ich od prawej, no i tyle. Raszuję ich od prawej.
Powiedz im coś. No cholera, schodów nie mogę przestawić.
No co ty zrobiłeś?
Mam jakieś zgliszowane schody, co tam zobaczysz na odcinku. Nawet rybki nie zabrał, nic nie zabrał, poszedł.
Co mniej?
Super, że mi to mówisz. Już mi jest to niepotrzebne. <laughs> Jak chłopa porobił. Zatańcz im, zatańcz. Będę musiał im cały czas teraz tańczyć.
<laughs> A ich porobiłem Psycha City.
Cassidy.
Prawda? City. Fu.
O.
Jeden raszuje. Spamią we dwóch! Uważaj, Bartek.
Ja się z chłopem bawię na drzwi.
Jeden dead.
A ja mam loa.
Biało 116 mniej.
<laughs>
<laughs>
Jakie śliczne. <laughs> Jakie piękne.
I to piękne było.
Ja chłop od tyłu biorę. Chłop nawet nie wie, co się dzieje.
<laughs>
Piękne. Uwielbiam tą grę.
Bez kitu.
Pa, chłopiec tak na mnie patrzy, takie, co się dzieje? A dobra, nie strzelam, oni tak jest nukiem. Zabijam chłopa, no szkurde, pierwszy strzelałem, niczym w Call of Duty.
I próbowałem atakować.
Mam ścianę.
Mam tego spamera.
Jeden leży.
Dostałem. Dedam.
Malą. Szybko muszę się leczyć.
Ja już muszę kończyć, bo bateria mi się rozładuje.
A do ładowarki możesz podłączyć baterię?
<laughs>
Do ładowarki?
Bo wadliwą i muszę włączyć.
Co mówisz?
Mam wadliwą ładowarkę.
No to spierdzielaj mi stąd, gnojku mały.
Wypierdzielaj, debilu, śmieciu.
Ile masz lat? No, pochwal się.
Dobra, dawaj, teraz ich na chillu pokonujemy.
Ja edytuję, edytuję. No. No. Dobra, ja będę sam na was.
Czemu?
Jestem najlepszy stąd.
Za szybko jeszcze dokończymy tą rundkę. I naśmiewanie się z tego typa.
On jest najsłabszy.
Ze wszystkich tu zebranych.
No. Kilof, kilof, kilof! Dawaj mu kilof! Albo i nie.
Ja mam plecak, jak ja kogoś zabiję, to mam takie fajne coś.
Zabiliście.
Że mój plecak się uśmiecha.
Ej, chodź do centrum, chodź do centrum.
Nie,
Każdy sam boksy.
nie, idę na jakąś fajną mapkę.
Fajnie, chyba jakiś chowany. Nie ma. Stary gra. Tworzę boksy. Co on opuścił? Czemu ty opuściłaś? Ej, wejdź tutaj. Strigerował się i tyle, prawda?
Panie, że on jest na jednym kanale.
To na pewno.
No tak.
Zobacz sobie. Już opuścił nawet.
A no, poduczysz mnie trochę?
Dobra, czekaj. Ej, ja idę do strefy, czekaj.
Czemu mam czekać? No.
Mam 1 HP, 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 mam 1 HP. Dostał za 10 heada. Mam 1 HP dokładnie. Zostaw mnie. Wystarczy, ja na sekundę wejdę do strefy. No co, miałem 1 HP. Zobacz sobie na odcinku, że mogłeś mnie nawet skillofować.
Wiem. Ale nie chciałem być taki chamski na odcinku. Ej, laga dostałem, many.
Zawsze jak ci podmieniam ścianę, to mówisz, że dostałeś laga.
No serio!
Nauczysz mnie jakiegoś trika?
Potem.
Dobra, mam już na hita. O, postawiłem daszek pierwszy raz w życiu. Dobra, mam 30 HP, to nam se możesz.
Ja dedam!
Ja też mam 30 HP. No. Jak mówiłem, nie wiem czy...
Ale ja wiedziałem, że ja taki dobry jestem. Nawet. A ty?
Bo to... No ja nie wiem, no bo buduję night, co nie?
No.
Umiem edytować.
Siema, many. Blok ekipa sobie sra. Oglądałeś blok ekipę?
No, trochę.
<laughs> Trochę, trochę. Się wychowałeś na blok ekipie, chłopie. Chłopie, chłopie, wychowaj się na chłopie. A że ci bułę walę zaraz. Za 200. Ała. Dobra, idziemy już na jakiś inny tryb.
Jeszcze 10 rund.
I pójdziemy na tamte przetrwanie ze strefą.
I pójdziemy na arenę duo.
No cholerka.
O co? Trzeba się uczyć grać arenę, a nie tylko duo.
A ej, coś pokażę, patrz, jak ja cię zabiję, to patrz, jaką mam animację plecaka.
No wiem, ja znam ten plecak.
O, w dupę. O, fuck, ty tu jesteś!
<laughs> A gdzie mam być?
Gdzieś, gdzie mnie nie ma.
<laughs> Ale spadać nie mogę.
<laughs>
Z Bartkiem. Bartek.
Nie ma mnie! Zostaw mnie! A! Nie! Tylko spróbuj.
<laughs>
<laughs> Jaki unik wszystkiego to był? To był unik roku.
Joni.
Nie, nie mam maców. O, w dupę.
<laughs>
Zrypałem się.
Wiem. Nareszcie. No, co?
Ile ty
Gorąco mi. Teraz Bartek nagrywa, więc.
A daj mi spróbować ci podmienić ścianę.
No. Podmieniłeś.
Dostałeś bułę za 100. A więc chodź tu i tak cię złapię z mojej broni kutasa. I tak cię znajdę.
Czemu mi się nie postawiło schody
Mój plecak się uśmiechnął.
starego skilla? Najwidać. Prawda? 12 piwek i hejta. Z głowy, prawda?
Ty mi dałeś teraz takiego winka, tak?
No.
<laughs> Ma taką może mapę, gdzie trzeba edytować i zabijać takie boty?
Nie. Takiej mapy nie dam. Nie mam, znaczy.
O, w dupę mam 10 KP, no to teraz to sobie dużo podziałam. A że jak się <laughs> uciec, a to była moja ściana, ja mogłem to zedytować?
To była moja ściana.
Aha, to mi się coś pomyliło. Ja idę zaraz na parkura się rozgrzać w wyskakaniu i budowaniu. A nagrywam live'a? Nagrywam live'ika.
Myślałam, że ty nagrywasz coś.
No to siema, do widzenia, to tyle z tego odcinka, widzimy się.
Dawaj live'a, dawaj live'a.